Witam, witam, drogie wodniki. No i mamy już wrzesień za pasem. Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że ze mną jesteście, że mnie oglądacie, subskrybujecie i że piszecie do mnie komentarze. Jestem Wam bardzo, ale to bardzo za to wdzięczna. I jeżeli oczywiście tego jeszcze nie zrobiliście, to proszę to zrobić i mnie polubić z paluszkiem do góry. No a z kolei jeżeli chcecie mieć przeze mnie postawione karty prywatnie, bo te karty są generalne, ogólnikowe, więc nie wszystkie wodniki będą przechodzić to samo, a rozłożenia prywatne zawsze się będą <clears throat> tyczyć Was lub kogoś z Waszego bliskiego otoczenia, jeżeli taka sytuacja zaistnieje. Więc pod każdym moim wideo są moje namiary. Wejść na stronę internetową i w pierwszym rzędzie zapłacić tak, żebym Was mogła nanieść na listę oczekujących, a ja wówczas, jak już dostanę zapłatę, to się z Wami skontaktuję i powiem, co dalej. Mamy też nów i pełnię księżyca i przypominam Wam, żebyście pisali intencje zarówno w nów, jak i w pełnię, bo to energia, to idzie w wszechświat. W każdym bądź razie pierwsze 3 dni zarówno nowiu, jak i pełni księżyca są najbardziej mocne, moi drodzy. Także zapamiętajcie to. No, pierwszą waszą kartą, aha, przewodnia karta na wrzesień, willingness, czyli chęć zrobienia, być chętnym do zrobienia czegoś, albo wyeliminowania czegoś, zlikwidowania czegoś, czy chęć do podjęcia jakiegoś wezwania. Po prostu trzeba nad sobą w tym wypadku, moje drogie wodniki, popracować. Pierwszą waszą kartą jest siódemka kielichów. No, wszystkie kielichy są tutaj wypełnione po brzegi, ale ten siódmy jest po prostu taką niewiadomą. Czekacie na coś pozytywnego i miejmy nadzieję, że wam to wyjdzie, bo mamy tutaj świat. Czyli już chcecie zakończyć ten okres czy etap, <clears throat> w jakim obecnie się znajdujecie i posunąć się dalej. Więc jeżeli Szukacie partnera czy partnerki, to świat dla Was stoi otworem. To będzie dla Was nowa era. Czyli możecie wyjechać też gdzieś w podróż, zarówno w poszukiwaniu partnera czy partnerki, jak i pracy. Ok? To może być podróż poza granice swojego miasta, państwa albo nawet i kraju, czyli nawet na inny kontynent. I dlatego rozpoczniecie po prostu nowy etap, nowy cykl. Świat będzie stał dla Was otworem. Piękna karta dużych arkan. Także spodziewajcie się pozytywnego, aby posuwać się po prostu do przodu. Ósemka monet. Jeżeli szukacie pracy, to ją dostaniecie. Tak samo jak powiedziałam, to może być poza granicami waszego miasta, państwa albo nawet i kraju. To będzie stabilna praca, która będzie wam przynosiła dość dobre zarobki, które powinny wam wystarczyć na utrzymanie i jeszcze odłożenie czegoś. Z kolei jeśli chodzi o związek partnerski, małżeński, czy też nawet i biznesowy, to jest też bardzo dobra karta, bo przypływy będą nie dość, że stałe, to jeszcze będziecie mogli po prostu popracować nad związkiem. Bardzo pozytywne aspekty będą dzięki temu napływały w wasze życie. Ok? No, jak na razie, drogie wodniki. I na końcu mamy Królową Mieczy. To jest osoba po 35 roku życia i wzwyż, bliźnięta, waga albo wodnik. I ta osoba może być Wam bardzo pomocna właśnie w zdobyciu tej pracy, albo może Was po prostu wspierać. To może być też ktoś, kto jest w Waszym bliskim otoczeniu, albo nawet i Mama, ciotka, brat, siostra, ponieważ są to rozłożenia ogólnikowe, generalne, bliźnięta, waga, wodnik, albo osoby, które po prostu mają właśnie te znaki na swoim wykresie urodzeniowym, moi drodzy. Niemniej jednak muszę dodać też, że wy, wodniki, możecie właśnie też działać taką energią osobą, staniecie się osobą, która chce dojść do sedna sytuacji, rozwiązać wszystkie te nurtujące was dylematy, problemy, które były na początku, bo siódemka kielichów ci mówi, no wszystko masz, tylko teraz czekaj. Więc ta cała sytuacja, w jakiej obecnie jesteście, pomoże wam Królowa Mieczy, bo będziecie właśnie taką energią, a nie inną działać, ok? To może być też jakiś urzędnik, agencja. I dzięki temu po prostu też szybko rozwiążecie swoje anomalia, które zaistniały wcześniej. Lekarz tak samo. No i oczywiście mamy... Aha, przepraszam. Sprawiedliwość mamy pod spodem. Tutaj stanie się sprawiedliwości po prostu zadość, czyli już będzie nareszcie to, sprawiedliwość jest po waszej stronie. Jednym słowem, macie wsparcie. Sprawiedliwość mówi, że stanie się tej sprawiedliwości zadość, więc ci, którzy mieli jakiekolwiek właśnie problemy, dylematy z urzędami, z podróżą, z pracą, czy też nawet i ze zdrowiem, to wyjdą z tego po prostu cało, pozytywnie. Sprawiedliwość jest po waszej stronie, moi drodzy. To jest karta dużych arkan, także sprawiedliwość was w tym wypadku po prostu wspiera. No i sprawa przyciągania. Mamy tutaj numer 60. Będzie grał bardzo ważną rolę, moje drogie wodniki, w miesiącu wrześniu. I ona ci mówi, historia, jaką opowiadam, jest fundamentem mojego życia. Zapamiętajcie, że to, co mówimy i myślimy, To energia. Więc jeżeli opowiadasz cokolwiek, to rób to w czasie teraźniejszym, bo to jest fundamentem twojego życia. Czy to jest pozytywne, czy negatywne, ok? Dlatego radziłabym się skupić na pozytywnym. I numer 60 będzie grał bardzo ważną rolę. Czyli możecie być zaproszeni na jakieś 60. urodziny na przykład, albo wylosujecie numerek 60, będąc gdzieś, chodząc po urzędach, czy nawet u lekarza. Jednym słowem to się będzie po prostu, co w danym momencie myślicie, to i zobaczycie numer 60, czy też na 60. stronie przeczytacie coś, co będzie z wami rezonowało, to znaczy, że jesteście na tej dobrej drodze albo złej. To będzie w zależności od tego, co myślicie w danym momencie i jak, czy pozytywnie, czy negatywnie. No, moi drodzy, dla tych, którzy są samotni, numer 23 i Amor 23. Możecie kogoś poznać 23 we wrześniu. Albo może to być inny miesiąc, albo o 23 z kimś się spotkacie. Albo coś przeczytacie na 23 stronie. Jednym słowem, albo ta osoba będzie miała 23 lata, co i powie coś, co będzie z wami rezonowało. W każdym bądź razie Amor. Napełniamy Twe serce i umysł miłością, budząc w Tobie miłość do samego życia. Źródłem tego przebudzenia stała się Twoja decyzja, żeby otworzyć się na miłość i cieszyć się nią. Pozwól sobie na spontaniczną celebrację wszelkich przejawów miłości. Tak. Wszystko zaczynamy, moi drodzy, od siebie. Na siłę nikogo uszczęśliwić się nie da. Czyli bądź szczęśliwy dzisiaj, bo jutro też będzie dzisiaj. Jak zadbacie o swoje pozytywne emocje, swoje dobre samopoczucie, to i więcej właśnie dobroci do Was napłynie. A bez wdzięczności nie ma radości, moi drodzy. No i na końcu Izabela. Tak, to właściwy czas, by podjąć nowe wyzwania. Twoje nadzieje spełnią się.
No, najwyraźniej Wam to będzie towarzyszyć, bo widać, że jakiś nowy etap, nowy cykl się u Was po prostu zaczyna. I to by było tyle. Moje drogie wodniki, dziękuję Wam ślicznie, pozdrawiam serdecznie i niech Was Bozia błogosławi, a aniołki oświetlą Wam drogę, którą podążacie. I zawsze je proście i pytajcie, a będzie Wam dane. Do widzenia.